Cześć, witam was w nowej serii na moim kanale. Jest to seria, jak widzicie, z War Thundera. Tak, dokładnie. Ym, I kilka słów wstępu. Ta gra mi się bardzo spodobała. Zacząłem w nią grać niedawno. Ym, no i gram teraz coraz dłużej. I tak, to będzie nowa seria, która, y, w której będę grał w różne gierki, ale częściej będę chyba grywał sobie w War Thundera, różne gierki będę grał. Plus Yy, następna gier, będzie ona przeplatana z serią następną, a będzie to seria z Don't Starve, dokładnie. Don't Starve. Co by jeszcze tu powiedzieć? No chyba nie ma nic do powiedzenia bardziej, a my moglibyśmy już zacząć. I tak, ta gra bardzo mi się spodobała, z, ze względu na to, że po prostu lubię samoloty. Lubię samoloty, uwielbiam takie gry jak ta. No i to będzie wszystko chyba. Można zacząć grać. Jak widzimy na moim ekranie, to jest trzeba zniszczyć lotnisko. Weźmy sobie, dobierzmy jakiś samolot ciekawy. I wyruszmy w lot.
Pilots, your mission is to destroy the enemy's ground equipment and bases.
Czyli mamy rozwalić yy, cele naziemne i korpociąg można zrobić, wow. Ciekawe, czy da się taki jeden myk zrobić. Okej, um, um, da się. Um, jacyś delikwenci jeszcze nie. Czyli moglibyśmy się skupić w poja- pojazdach. Pojazdach naziemnych. Celach naziemnych. Um, leci parę osób. A tutaj jakiś chujkę. Już nam się uda go trafić. Ale czuć, czuć, strzelają do mnie z artylerii. Oj, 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 poleciał, poleciał sobie. Szybko, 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 bo nawalają nieźle, nawalają nieźle. A my musimy się schować. Skrzydło nam lewe, prawe padło. Ała, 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 ała. Ja nie mogę. A nie mamy skrzydeł.
O, dobra. trzy, dwa, jeden, wyskakuj szybciej! Nie wyskoczyłem. O Boże, dwóch. O, trzeci jeszcze mnie zdjął. Dobra. Spróbujmy ym, polecieć bombowcem. Bombowcem. Ła, nic nie widać. No nic nie widać. Dobra. Co tu jeszcze powiedzieć? Um, różne gry będę grał w tej serii. Będzie to Minecraft, będzie to właśnie War Thunder. Um, jeszcze parę, parę innych gier mam w zanadrzu, że tak powiem. Koniec mm, tego gadania. Przejdźmy do rozgrywki. War Thunder to gra y, darmowa. Y, niby mają tu dojść y, z, y, pojazdy naziemne, że będzie można sterować naziemnymi i wodnymi, ale ja w to coś za bardzo nie wierzę. Było trochę tego. To na pewno kiedyś to będzie, ale nie prędko, nie prędko na pewno. Zobaczmy, mamy cztery bomby pod skrzydłami, już widać y, ziemię y, i spróbujemy przeatakować. O, trochę trzeba zmniejszyć prędkość. Spróbujmy przeatakować te jednostki naziemne. Ale czy nam się to uda? To ja już nie wiem. Dobra, niech leci. Trzeba trochę zniżyć pułap, bo oni jednak... Okej, poleciały bomby. Jeszcze tu byśmy jedną, albo tam gdzieś są te artylerie, byśmy posłali jedną. By było wprost bosko. Poleciała. I teraz wystarczy poczekać minutę na zrespienie tych oto bomb. Oj. Oj, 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 oj. Artyleria do mnie strzela, ale na razie nic mi nie robi. Na razie. Potrzebuję wsparcia. Jak widać, chyba nic po prostu nie trafiliśmy, mi się tak zdaje. Oj, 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 słabo, słabo. Ale dobra. Żum, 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 żum. Ale ładnie. Dobra, musimy nawrócić jakoś sensownie. Tak żeby nie zahaczyć żadne drzewo. Coś tam zahaczyłem, ale...
A little more effort and victory will be ours.
Ale tak. Trzeba to naziemne jednak... Ojej, ojej, ojej.
O, jak nas zarzuciło w bok. O, już to do nas walą. Dwa, jeden, dobra, mamy bomby. I warto byłoby je wykorzystać jakoś skrzętnie, tak żeby no nie było tak jak wcześniej, żebyś, że nie trafiliśmy po prostu żadnego, niczego. I tutaj za tymi górami mamy... O, chociaż tutaj mamy... Polecą dwie bomby. Może coś trafię. O, pięknie. Dobra, nie będę w tej jeżdżące, bo nie wiem, jak te bomby lecą. Ale będę w takie... Oła, oła, oła. Poleciała. I... Wow, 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 przeciążenie, nie, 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 leć. Góry, do góry. What the fuck. Dobra, robimy kamikadze, bo chcę sobie postrzelać. Ups. Dziękuję. Hihi. Lot kamikadze. Mhm. Mm. Jak fajnie. Okej. Okay.
Just a little more effort.
Dobra.
Victory will surely be ours.
Yy, jeszcze chwila i wygramy, myślę. Myślę. Gramy. Yy, tam jeszcze jakiś ziomek, moglibyśmy przyspieszyć. Boję się, że mi silnik padnie. Ja też potrzebuję wsparcia, no ale... What the fuck. Jakie... Kurczę. Dobra, dojedziemy go. Au, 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 au. Jakaś ścina, nie mogę go strzelić. Ale uwaga, nawalam. Dobra, trafienie. Samolot zniszczony, ale pięknie. Okej, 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 okej. Trafienie krytyczne. Padł! Czyżby tak? Czy nie, asysta. Ładnie, miejsce chyba piąte, mi się tak zdaje. Ładnie z początku. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, kolejne trafienie. Teraz się zmieńmy i polećmy na naziemne cele. What?
O, jak miło. Okej, zniszczona. Trochę o ziemię zaleliśmy, chyba kołami mi się zdaje. Ale szybkie. Szybsze niż wcześniejsze wersje, bo wcześniejsze wersje grałem! O Boże, Boże, Bożenko, ostatni nasz samolot został. Nam. Oczywiście nie nasz.
Destroy the hostile vehicles.
Mm. Dobra. Później zobaczymy, a teraz tak. Zium. Okej. Niedługo wygramy, warto by było. Gdzie tu jest atakuj wojska nieprzyjaciela? Mm.
Attack the hostile base.
Okej. <laughs> Tam leci jakiś samolot, ale to za górami, także jakoś go nie... Niespecjalnie go dojedziemy. Spróbuję tak przelecieć. O kurde. Trochę tutaj nad drzewami. I jest jednostka naziemna, ona jest w tej przełęczy tutaj. Ale zniszczona. Jeszcze jedna jednostka naziemna. Mm, I warto by było ją zniszczyć. Żeby, no żeby wygrać. Tak. Naszych jednostek zostało dwadzieścia. Po prostu niektórzy nie rozumieją tego, że trzeba niszczyć naziemne, a nie żeby nawalać się z innymi. No i właśnie wygraliśmy, ponieważ właśnie zniszczyliśmy ostatni. I tak, zobaczymy jeszcze, ile mamy końców, końców, lwów. Tak, na koniec. Mm, drugie miejsce, o, jak ładnie. Yy, trochę doświadczenia zdobyliśmy i reward first steps in the game. O, jak dużo kasy. I jak miło, jak miło. Dobra. Ja się będę z wami żegnał. Kolejne odcinki z War Thundera i różnych randomowych gier yy, już wkrótce. A tymczasem żegnam się z wami bardzo serdecznie. Yy, dzięki, że oglądaliście. No i na razie.